Hej, dzień dobry, witajcie wszyscy. Ewa Rogos z tej strony. Miło Was wszystkich widzieć. Przychodzę do Was dzisiaj z takim pomysłem. Właściwie pomysł zrodził się wczoraj. Nie wiem, czy ktokolwiek zdążył zerknąć na Facebooku, zobaczyć tam moje nagranie w języku angielskim dotyczące nowego pomysłu na podcast, który miałby być pokazywany na Spotify lub na YouTube. Generalnie pomysł zrodził się w czasie sesji z moją klientką wczoraj. Sesja niesamowicie produktywna, bardzo długa, bardzo oryginalna, bardzo unikatowa. I pomysł zrodził się w momencie, kiedy opowiadając mi o swoich jakichś tam przeżyciach, które były dość traumatyczne, w pewnym momencie powiedziałam do niej tak, zupełnie potrafię się do tego odnieść, wiem, co czujesz. I ona powiedziała na to, mówi, z takim trochę niedowierzaniem, mówi, no skąd możesz wiedzieć, jak ja się czuję? Ty jesteś terapeutą, ty wiesz, jak takie rzeczy się rozwiązuje, jak do takich rzeczy się podchodzi i na pewno nic w życiu takiego ci dotknęło. Więc, kochani, chciałam zweryfikować, że każdy terapeuta, każdy coach, każdy hipnoterapeuta, każdy healer, każdy, kto pracuje gdzieś w okolicach jakiegoś mindfulness, kto pracuje w jakimkolwiek oddziale, gdzieś tam w departamencie mental health, każdy przeszedł przez jakieś swoje w życiu traumy, każdy przeszedł przez swoje jakieś przeszłe doświadczenia, które nas gdzieś w jakimś sensie ukształtowały, które nie zawsze były miłe. Rozwój kariery albo ścieżka kariery czasami bierze się właśnie stąd, że wiedząc, jak pomóc sobie, chcemy nauczyć się pomagać innym. I dostając odpowiednie narzędzia, wiemy, jak się nimi posługiwać, chcemy taką wiedzę przekazywać dalej. Zatem wzięło się to właśnie stąd i myślę, że podcast albo jakiś channel byłby bardzo fajnym pomysłem, żeby taką wiedzę dzielić z innymi. Na czym miałoby to polegać? Nie chciałabym, żeby to było tylko wszystko na temat negatywnych naszych odczuć, negatywnych naszych jakichś tam doświadczeń życiowych. Chciałabym również, żebyśmy mogli porozmawiać bezpiecznie na temat tego, co jest dobre. Żeby ktoś, kto na przykład jest w bardzo dobrym, powiedzmy, nie wiem, związku partnerskim, był w stanie podzielić się tym z osobą, która niestety takiego związku jeszcze nie zaznała, albo przechodzi przez taki związek toksyczny, albo jest w jakimś związku, z którego nie może się uwolnić, nie wie jak, nie potrafi. Jeżeli ktoś nie spełnia się zawodowo, dlatego że na przykład jego mindset jest dość słaby, albo nie jest na przykład wyposażony w odpowiednie asertywne nawyki, żeby taka osoba, która jednak wie, jak to robić, była w stanie coś zaprezentować i pomóc, tak? Wszystko, co dotyka naszego mentalnego, emocjonalnego albo fizycznego stanu zdrowia, stanu bycia, chciałabym, żeby było w tym zawarte. Żeby to było na temat nawet chronicznego bólu, który zabiera nam energię, który nie daje nam pracować, nie daje nam myśleć, nie daje nam funkcjonować. Żeby to było na temat nowych rodziców, młodych rodziców, mam, tatusiów, którzy nie radzą sobie na przykład z nową sytuacją i potrzebują jakiegoś wsparcia, ale też z tymi rodzicami, którzy już coś w życiu przeżyli, którzy już nauczyli się, jak działać ze swoimi dziećmi, którzy mogliby na przykład jakąś poradą posłużyć. Żeby to było na temat naszych związków partnerskich, związków rodzicielskich, związków pomiędzy dziećmi i rodzicami, żebyśmy nie musieli wstydzić się rozmawiania o tym, że coś kiedyś stało się naprawdę przykrego, smutnego, złego i żyjemy z tym całe życie i nie potrafimy wyjść, otworzyć się na jakieś zdrowsze relacje, dlatego że coś nas ciągle powstrzymuje. Chciałabym, żebyśmy byli w stanie podzielić się zupełnie wszystkim. I tytuł, który wczoraj się zrodził na nasz podcast, to było Up Close and Personal, czyli Up Close and Personal, przekładając na nasz język polski, znaczy bardzo z bliska, bez jakichkolwiek ogródek. I tak chciałabym, żeby to wyglądało. Jeżeli macie jakiś fajny tytuł do zaproponowania, który będzie się obracał w tej sferze, bardzo bym prosiła Was o jakieś pomysły w komentarzach, we wiadomościach, jakkolwiek Wam pasuje. Bardzo chciałabym, żebyście wzięli wszyscy w tym bardzo czynny udział. Żeby opierało się to nie tylko na tych rzeczach, które są w życiu złe, ale też na tych, które są dobre. Żebyśmy wiedzieli, że kiedy przechodzimy przez jakąś dość dramatyczną albo traumatyczną drogę, że gdzieś na końcu jest coś, co poprawi nasz stan bytu. I to chciałabym, żebyśmy się potrafili nauczyć jedni od drugich, żeby zawierało to różnego rodzaju informacje na temat naszego życia, tak? Naszych pozytywnych stron, asertywności, żeby zawierało to informacje na temat tego, jak negatywne myślenie potrafi wpłynąć na przykład na nasze życie w negatywny sposób, ale jak też pozytywne potrafi wpłynąć lepiej, jak można zmienić, jakie są triki, żeby zmienić jakiekolwiek triggers jednego dnia, które na przykład powodują to, że czujemy się źle, jak naprawić to, żeby poczuć się lepiej. Czyli to będzie taka strefa takiego zdrowego coachingu, ale bez ogródek. Więc chciałabym poruszyć wszelkiego rodzaju traumy, wszelkiego rodzaju złe doświadczenia, które nas uformowały, które nas ukształtowały, które sprawiają, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, ale też te, które nie do końca jeszcze pozwoliły nam ruszyć z miejsca. Więc jeżeli gdzieś jesteście, utknęliście w którymkolwiek miejscu w swoim życiu, nie bójcie się pytać, porozmawiajmy, napiszmy, porozmawiajmy, możemy zrobić to w formie podcastu, gdzie będziemy siedzieli razem i rozmawiali, możemy to zrobić z wideo, możemy to zrobić z samym audio, możemy to zrobić tylko poprzez rozmowę, a ja później to na przykład wdrożę w odcinek podcastu i będziemy na tym problemie się koncentrowali poprzez całą sesję. Chcę, żeby było to miejsce takiego zdrowego komfortu. Jeżeli czujesz jakikolwiek dyskomfort, jakikolwiek Jakikolwiek ukłucie niespokoju, kiedy zasiadasz do tego podcastu, chciałabym, żebyś kończyła ten podcast z uczuciem jakiejś lekkości, z tym, że może się czegoś nauczyłaś i z tym, że są inni w świecie, którzy przeszli w podobny sposób to, co przechodzisz ty, którzy mogliby w jakikolwiek sposób pomóc tobie też z tego wyjść. Ogromny, ogromny morze chyba ludzi w tym momencie cierpi na taki social anxiety, tak? Czyli takie nasze społeczną alienację. Czujemy się niedobrze w innych ludzi otoczeniu, czujemy się niedobrze, niekomfortowo, nie wiemy, o czym powiedzieć, nie wiemy, jak się zachować. Często ludzie mówią, że nie wiedzą zupełnie, jak poradzić sobie z sytuacją, gdzie pojawiają się jacyś nowi ludzie, którzy potencjalnie mogliby być ich przyjaciółmi, ale po prostu nie wiemy, jak nawiązywać nasze nowe znajomości. Dlaczego? Wiele z tego oczywiście dzieje się przez to, że jesteśmy często schowani za ekranem. W związku z tym wydaje nam się, że jest trochę łatwiej patrzeć w ekran, jeżeli patrzeć komuś w oczy. Aczkolwiek te ekrany, te szklane ekrany tylko zabijają nasze asertywności, nasze możliwości asertywne, że tak powiem, bo nie jesteśmy w stanie zrobić tego już twarzą w twarz. Chciałabym, żebyśmy jednak byli w stanie porozmawiać, żebyśmy byli w stanie wyjść do ludzi i porozmawiać, żeby nauczyć się tego od nowa, żeby być ze sobą. Wiele osób teraz niestety mierzy się z niezdrowymi relacjami. Są to relacje pomiędzy partnerskie, czy pomiędzy mężczyzną, kobietą, kobietą, mężczyzną, dwoma kobietami, dwoma mężczyznami, w zależności z kim jesteśmy w związku, ale wychodzimy my teraz z takiego pokolenia, które niestety terapii nie miało, a jeżeli miało, to raczej już w dorosłym życiu z własnego wyboru i byliśmy raczej tymi ludźmi, którzy musieli nałożyć nasze mądre czapki i myśleć szybko i zdrowo, nie mazać się, nie płakać. Chcemy uczyć naszych dzieci jednak żyć w inny sposób. Chcemy, żeby jednak było otwarte, żeby były w stanie porozmawiać, bo to, co wywołuje nasze traumy, to, co traumą jest, to nie jest koniecznie to samo przeżycie, to sama rzecz, która się zdarzyła, tylko ta, która rzecz zdarzyła się tobie i w jaki sposób się zdarzyła i też w jaki sposób ty byłeś w stanie na taką traumę zareagować, tak? Jeżeli miałeś kogoś, punkt zaczepienia, do kogo mogłeś się odbić, wyjść, porozmawiać, ukochać tą traumę w momencie, kiedy ona się dopiero rodziła, to ta trauma by prawdopodobnie nie powstała. Jeżeli dzieje się coś i nie ma w naszym najbliższym otoczeniu, w naszym środowisku kogoś, kto byłby w stanie temu zaradzić, niestety ona w nas rośnie. Często rośnie poprzez poczucie wstydu, często rośnie poprzez poczucie winy. Obwiniamy się, że to była nasza wina, że coś wydarzyło się dlatego, że inaczej być nie mogło. A tak nie jest. Rzeczy, które zdarzają się nas, są zazwyczaj, zdarzają się nam, zazwyczaj nie są naszą winą. One są, my doświadczamy po prostu reakcji drugiego człowieka czy jakiegoś zdarzenia i to, jak to się przydarza nam, to wywołuje u nas tą traumę. Także to są bardzo rzeczy ostatnio, które często powracają do nas tutaj w rozmowach, do mnie z moimi klientami. Przypuszczam głównie dlatego, że my nie byliśmy nauczeni przepracowywać pewnych rzeczy, a teraz mamy miejsce, mamy czas i możemy to robić. Więc jeżeli możemy to robić, to róbmy to, bo jest przed nami jeszcze kupa życia. Tworzymy nowe pokolenia, które dobrze by było, żeby były otwarte, żeby były w stanie rozmawiać, żeby były w stanie wyjść i powiedzieć, że tak, potrzebuję pomocy. Mamy ogrom, ogrom mamy teraz toksycznych związków. Ludzi, którzy nie potrafią się komunikować. Brak komunikacji w dzisiejszych czasach jest chyba pierwszym topowym czynnikiem rozpadu związków. Brak komunikacji. Nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Wyrzucamy, nie naprawiamy. Mało kto potrafi usiąść ze sobą porozmawiać, powiedzieć, jak ja czuję. Wszystko jest na temat, że zrobiłeś ty to, zrobiłaś ty to. Mało kto kiedy mówi, jak naprawdę się z tym czuję i co myślę, że powinniśmy zrobić. Często nazywamy ludzi narcyzami, manipulantami, nie znając tak naprawdę do końca tych cech, ale jest to nam narzucone gdzieś poprzez media społeczne, poprzez to, jak ludzie się wypowiadają jedno o drugim i przez to, jakie tworzą się normy, tak? Chciałabym, żeby każdy nauczył się rozróżniać jakieś cechy, że może taka osoba niekoniecznie musi być narcystycznym despotą, czasami po prostu ktoś nie potrafi się komunikować i nie wie, jak po prostu wyrazić swoje uczucia. Chciałabym, żeby te związki pomiędzy rodzicami i dziećmi były zdrowe, żeby dzieci potrafiły rozmawiać, żeby dzieci potrafiły mówić, żeby rodzice potrafili słuchać, również nie chowając się za ekranami swoich telefonów, komputerów czy tabletów. Więc żeby była to bardzo, bardzo otwarta relacja pomiędzy mną a wami, pomiędzy wami a mną ja, ze względu na naturę tego podcastu chciałabym być w stanie podzielić się z wami też moimi doświadczeniami. Chciałabym nawiązać relację, która by była dość bliska i oznaczała, że ja, tak samo jak wy, jestem w stanie podzielić się tym, przez co ja przeszłam, nadać temu bardziej osobisty wizerunek, a w momencie, kiedy nie mogę się do tego dostosować w jakiś sposób personalny, na pewno będę w stanie zaradzić to temu w jakiś sposób z punktu widzenia terapeuty, coach'a, mindfulness, trenera i osoby, która stoi zawsze, zawsze, zawsze za tobą murem. Także zapraszam Was bardzo do dzielenia się. Proszę, podzielcie się tym, o czym chcielibyście rozmawiać. Podzielcie się tym, jakie tematy Was interesowały. Jeżeli ktoś byłby chętny wziąć udział w rozmowie, czy to by było online, czy to by było face to face, czy to by było tylko poprzez samo audio, zapraszam. Bardzo chciałabym dotknąć przeróżnych tematów, które Was siedzą, Tych pozytywnych i tych negatywnych. Zaznaczam po raz kolejny, nie chodzi tylko o te rzeczy negatywne, chciałam rozmawiać też o tych, które dzieją się w życiu dobrze. Na świecie jest tyle zła, na świecie jest tyle zła teraz, dzieje się tak wiele złych rzeczy, że musimy nadać temu wszystkiemu jakiś pozytywny spin. Także jeżeli czujemy, że jest coś, o czym chcemy po prostu porozmawiać, pokazać, wiecie co? Ale u mnie w domu jest w porządku. Ja czuję, że spełniam się fantastycznie jako rodzic. Chcę o tym wiedzieć. Chciałabym wiedzieć, jak robisz to, że spełniasz się fantastycznie jako rodzic, jak widzą Cię Twoje dzieci, jak postrzega Cię Twój partner, jak radzisz sobie jako profesjonalista w pracy, jak potrafisz zbalansować swoje życie, jeżeli chodzi o pracę i życie osobiste, gdzie jest ten balans, czy jest ten balans, czy on zawsze musi być 50-50, czy on może być czasami trochę jednak przeważony, prawda? Nie możemy być ciągle, że dajemy z siebie porówno, tak? To tak jak w relacjach, jeżeli jedna osoba jest jednego dnia czuje się na 80%, a ta druga tylko na 20%, no to ta 80% musi niestety podciągnąć tą 20%. I to będzie tak chciał, nie zawsze będziemy sobie równi, tak? To zależy od wielu różnych czynników, ale jesteśmy po to w relacjach, żeby się podtrzymywać i żeby sobie pomagać. Dopóki te relacje nie schodzą na niezdrowe, toksyczne tory, to jak najbardziej jesteśmy w tym po to, żeby sobie pomagać. Także piszcie, inicjujcie, komentujcie, dawajcie pomysły. Wczoraj wyszła pierwsza zapowiedź odcinka tego samego właśnie, czyli na temat, o czym chcielibyśmy rozmawiać po angielsku. Wrzuciłam go na Spotify, Up Close and Personal, Up Close and Personal na Spotify. Wrzucę linka na Facebook, albo może już wrzuciłam. To wrzucę na YouTube i na wideo na Facebook. Proszę, podzielę się na grupach. Proszę, piszcie, inicjujcie rozmowy i spróbujmy pomagać sobie. Rozmawiajmy, rozmawiajmy. Bądźmy dobrymi komunikatorami. To jest coś, czego nam brakuje teraz. Komunikacja jest kluczem. Bądźmy dobrymi komunikatorami. Nauczmy się, jak ze sobą rozmawiać. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas i mam nadzieję, że zasypiecie mnie morzem pomysłów. Czekam na wszystkie z niecierpliwością i zbudujemy pierwszy odcinek naszego, no już wtedy drugi odcinek naszego podcastu. Po polsku i po angielsku. Postaramy się rozmawiać na podobne tematy. Jeżeli chcielibyście się podzielić ze swoimi przyjaciółmi, rodzinami, partnerami niepolskojęzycznymi, rzucajcie linka angielskiego. Będzie nagrywany zawsze ten sam, może nie tego samego dnia, ale będzie na ten sam temat w dwóch różnych językach. Ok? Tego się trzymajmy. Do zobaczenia, życzę Wam miłego dnia. U mnie mokro i deszczowo, ale jak to się mówi, embrace the season. Trzeba chwytać to, co najlepsze, tak? Deszcz też się przydaje. Ja już lecę nagrywać dalej. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa!